Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone trzynastego maja i zapraszam Was na króciutki horoskop roczny. Miejsce aury zajmuje karta studnia, studnia życzeń. Jest to karta, która zapowiada, że w tym roku będziecie mogli zrealizować swoje marzenia, że będziecie mogli cieszyć się, widząc ich spełnienie się, będziecie mogli również wypowiadać nowe, które jak na pewno na sto procent się Wam spełnią. Tak więc jest to karta radości, jest to karta miłości, pomocnej dłoni, jest to karta, która mówi o pojawieniu się na Waszej drogi, drodze odpowiedniej osoby, która w danym kierunku, w danej sprawie pokieruje Was odpowiednio i dzięki temu będziecie mogli spełnić, dokończyć to swoje zadanie, spełnić swoje marzenie. Jest to karta również związana z miesiącem wrześniem i karta związana z osobą spod znaku Panny. Co będzie trudnego? Tutaj trudności pokazuje karta związana z dużym bogactwem oraz z miesiącem majem i z miesiącem, i z, w ogóle z osobą spod znaku byka. Kochani, ta karta zapowiada, że może być Wam trudniej w tym roku zgromadzić taką kwotę, jaką chcieliście zgromadzić, jaką chcieliście odłożyć. Mówiąc o tym roku, mam na myśli całe dwanaście miesięcy aż do kolejnych Waszych urodzin. Jeżeli, jeżeli bardzo Wam zależy na tym, to pamiętajcie i starajcie się, pamiętajcie o tym zagrożeniu, o tych trudnościach i starajcie się przyłożyć bardziej do tego odkładania. Tutaj mówi również ta karta o zakupie czegoś dużego, ale naprawdę dużego. Czyli tutaj w tym temacie mogą pojawić się trudności i opóźnienia. A co będzie radosnego? Na miejscu, na pozycji radosnych wydarzeń mamy kartę związaną z ciążą, z domem, związaną z małym dzieckiem, z niemowlaczkiem, związaną z podróżami, z przeprowadzkami, związaną również ze spełnianiem się naszych życzeń, które, które, które już są zapoczątkowane, ale jest to dopiero początek, czyli są dopiero w formie planu, tak? Tak jak, jak dziecko jako płód jest dopiero takim planem kształtującym się i w momencie, gdy rodzi się, to już naprawdę zaczyna się ten nam, nasz plan realizować, tak? Już chodzi po ziemi, już, już żyje własnym życiem, tak? A więc, moi kochani, tak tutaj ta karta mówi o niespodziankach w tym temacie. Jeżeli planujecie powiększenie rodziny, jeżeli chcielibyście mieć dzieciaczka swojego, jeżeli chcielibyście tutaj wyjechać, przeprowadzić się, zmienić miejsce zamieszkania, to jak najbardziej ta karta mówi o tym. Poza tym jest ona związana z miesiącem lipcem, a więc może tutaj ten miesiąc być, być dla Was mega szczęśliwy i zupełnie nie mieć związku z tym, o czym mówi karta, a jedynie po prostu być bardzo szczęśliwym miesiącem. Tak samo jest związana z osobą spod znaku raka. Jeżeli macie z taką, wobec takiej osoby jakieś marzenia, jeżeli chcielibyście coś wyjaśnić, może coś rozpocząć, to jak najbardziej tutaj ta karta będzie Wam sprzyjała. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę fantastycznego roku i do usłyszenia.